Bardzo serdecznie, Nygusko, a to jest kolejny stream. Czat tutaj y, YouTube'owy pozdrawia YouTube'a, jakkolwiek by to nie zaczęło, a my otwieramy sześć albo siedem paczek. Czy coś dzisiaj fajnego wyleci? Nie wiem, ale to nie jest płatny pack opening, tylko za S B C. Paczki zrobiliśmy, zrobiliśmy S B C y, Ligi Mistrzów. Także mamy tutaj pięć paczek? To ja czemu myślałem, że siedem? Nie wiem. Ale jest pięć. No to, to kilka paczek jest. Także y, czat pozdrawia YouTube'a później. Pewnie będą osoby, które to obejrzymy jeszcze raz. Czego zaczniemy? Mam paczki Prime, to to paczka z chyba tego sobie zaczniemy. Mm, trzech piłkarzy U C L, to może być też fajne. Zaczniemy sobie od tego. Okej, lecimy. Każda paczka jest wymienna, także będziemy mieli po prostu profit z tego. Fajne, fajne ci S B C wyszło... Yy... No nie ma boardu, ale jest... O! Meunier! Meunier może coś kosztować. Propos właśnie P S G, jest meczek P S G, ja wam ten opening postaram się dzisiaj jeszcze wrzucić. Nawet fajna paczka, dużo kart z tych paczek, a to jest ważne. O, no patrzcie, jaka fajna paczka. No patrzcie, jak fajna paczka. Meunier, pięć ka, proszę bardzo, cztery dwieście. No to my go za trzy osiemset, a cyk. To już spoko, już, już fajny traf. I Meunier, dobra. Okej. Kiedy jutro może być S B C na P S G, ja mogę kupywać tych piłkarzy, ale to nieważne, to już było, minęło. Bo jutro mogą być kolejne S B C, bo jutro też Liga Mistrzów, no ale to zobaczymy. To będziemy myśleć jutro. Eee, paczka piłkarzy Prime. To może być fajna paczka. I zobaczymy, zobaczymy UEFA Champions League, czy się opłacało. Czy będzie walkout? Nie. Szkoda. Bo z tego są bardzo dro-, ale jest chociaż billboard. Galatasaray, tak myślałem. Inan, okej, no tutaj słabo, tutaj słabo, tu niestety nas nie rozpieściła FIFA. Trzy karty. O, może mi się wtedy opłaci zrobić bardziej yy, S B C, tamte takie wymienne, trzeba jedenaście tych kart dodać niebieskich. To mi się bardziej że opłaca teraz zrobić. A dzisiaj jest P S G, no właśnie, Gerczak ma rację. No, widzicie czat. Dobra, na razie zobaczymy. Piłkarze Prime. Czy będzie walkout? Niestety nie. Niedobrze to wygląda, czat. Jest billboard, ale bez informa. Francja, uwaga, S O. Yy, Laporte! O, Laporte ok. Laporte coś może kosztować. Nie wiem, czy dużo, czy mało, ale... O, Horn nam się trafił. A Laporte ile? No, groszowe sprawy. Bardziej go zostawię pod S B C chyba, bo ma dosyć fajny overall. Hyrna sprzedamy, bo Hyrna już mam. To dajmy za tysiaka. Nie szalejmy. Okej, zobaczymy dalej. Paczka piłkarzy Prime i Elektrum. Czy będzie walkout z jakiejś paczki? Nie wiem, bo wczoraj trafiłem Hummelsa, więc mogę nie mieć w ogóle walkoutu. I tak się raczej zapowiada. Chociaż Informa. O. Bailey. Tak jest. A sobie go zostawię, bo to jest fajna karta. Fajny, fajny zmiennik. A się wystraszyłem. Jezu. Już mi donate dał, dziękuję bardzo. Eee, o, Rudy, Bartra.
Dziękuję za donate, a się wstrzyłem, Jezu, mi ciary przeszły. Nie trolujcie mnie na odcinku. Ej, Bej, no coś kosztuje, ale sobie go zostawię. Rudy. Rudy tysiąc, no taka normalna paczka, powiedziałbym. Ale fajnie, bo dużo kart, dużo kart, a mi karty są bardzo potrzebne. Bartra tysiąc pięćset dajmy. Pyk. Ostatnia paczka, czat. Czy będzie walkout, czy nie? Coś z tymi walkoutami ciężko ostatnio. Może? Niestety, w żadnej paczce. A paczki były bardzo dobre. Ani informa. Oh my god, szkoda. Eee, o, Morata chciałem powiedzieć. A Morata chyba jest drogi. A Morata chyba jest drogi. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Może, chyba nie. Jest! Nie, nie jest. trzy tysiące siedemset. No, taka normalna cena za Moratę. trzy tysiące pięćset. Dajmy, nie wiem, trzy. No niestety. Paczek dużo, ale szczęścia nie było. Także... Może ta karta będzie droga, bo w sumie teraz... Nie, nie jest droga. Gaja. A Gaja nie jest drogi? No. Gaja coś tam kosztuje. Koło trójki. Spoko. No, coś tam, coś tam trafiliśmy, no nie było jakiejś tam lipy. Eee, ale... No dupy nie urwało. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Ten odcinek leci na YouTube prawdopodobnie na dniach, a my streamujemy sobie dalej.